W Fermat wiemy z pierwszej ręki, jak ważne jest utrzymanie maszyn w pełnej ich wydajności. Dlatego też oferujemy Tobie Machining Hub, naszą nową platformę w FERMAT Marketplace, którą odwiedzają setki osób każdego dnia. Nigdy nie było tak łatwo znaleźć nowych klientów i zapełniać pracą swoją maszynę. A co jest najlepsze, to całkowicie bezpłatne. Po prostu zarejestruj się, kliknij ikonę pulpitu i przejdź do sekcji Moje oferty współpracy. Zaprezentuj swoje usługi obróbki skrawaniem, wypełnij swoje możliwości, dostępność i wszystkie inne niezbędne informacje. Dodaj zdjęcia, jeśli chcesz. I gotowe. Klienci będą mogli komunikować się z Tobą bezpośrednio. Jako klient jest to łatwe i proste. Możesz szybko przeglądać dostępne oferty i znaleźć idealnego partnera do współpracy na podstawie lokalizacji, rodzaju obróbki i nie tylko. Dołącz do FERMAT Machining Hub już dziś i spraw, aby Twoje maszyny działały z pełną wydajnością. Wszystko to bez żadnych kosztów.